Jezus powiedział: Ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz daje życie swoje za owce. Najemnik zaś i ten, kto nie jest pasterzem, którego owce nie są własnością, widząc nadchodzącego wilka, opuszcza owce i ucieka, a wilk je porywa i rozprasza.
Witajcie kochani. Poniedziałek, początek tygodnia. Dla niektórych dość trudno się ten tydzień rozpoczyna zawsze. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i pokłońmy się Jezusowi. Dzięki Ci, Jezu, za kolejny tydzień naszego życia i dzięki Ci za to, że przychodzimy do Ciebie, by się Tobie pokłonić jako jedynemu Zbawicielowi, jako jedynemu Panu, jako jedynemu temu, który ma moc, wszelką moc. Do Ciebie, Jezu, przychodzimy także jako do dobrego pasterza, który daje życie za swoje owce, ponieważ pasterz kocha owce, a najemnik i ten, kto nie jest pasterzem, którego owce nie są własnością, widząc nadchodzącego wilka, najemnik ucieka. Panie, dzisiaj chcemy prosić Ciebie, abyśmy zrozumieli i chcieli żyć Twoim przesłaniem, że mamy być jak Ty, dobrym pasterzem, nie lękając się oddać swojego życia, choć pewnie nikt nie będzie przykładał nam pistoletu do głowy, to przecież każda forma świadectwa i niesienia Ciebie z miłością jest tak naprawdę pasterzowaniem. Tego dzisiaj chcemy się, Jezu, od Ciebie uczyć. Jezus, mówiąc o sobie, że jest dobrym pasterzem, przeciwstawia bycie dobrym pasterzem wobec najemnika. I pokazuje, jak zachowuje się najemnik, kiedy przychodzi jakiś problem, jakaś trudność. Tak naprawdę bardzo dużo uczy nas ten fragment Ewangelii, pokazując, że trudności nie powinny powodować rezygnacji z dzieła, z konkretnej misji, powołania. Ile razy tak się zdarza w naszym życiu, że coś, co dotyka naszego serca, naszego myślenia, nawet naszych planów, powoduje, że odpuszczamy dobro, które powinniśmy zrobić. Pamiętam, kiedy któregoś razu jeden z moich kolegów prowadzący drukarnię został okradziony i to do, dość na dużą kwotę.
Przyszedłem do niego, bo miał wydrukować mi plakaty. I kiedy opowiadał, o, poopowiadał o tym, co się stało, pomyślałem, no przecież yy, głupio mi nawet przyjąć od niego tę pomoc w postaci wydrukowanych, jak mówił, w gratisie dla młodzieży plakatów. Powiedziałem mu: Radku, no przecież zostałeś tak perfidnie oszukany, więc nie mogę przyjąć tego od ciebie, ja po prostu za to zapłacę. I nie zapomnę słów, które powiedział: wiesz co, Rafał? Nie może być tak, że zło, które zostało mi wyrządzone, spowoduje, że przestanę czynić dobro dla innych. Nie, to nie ewangeliczne. Bycie dobrym pasterzem to jest zdolność straty z miłości do Jezusa. Jeśli świadomie umieram dla siebie, biorę swoje ciało w ryzy, zadaję śmierć temu, co przyziemne w moich członkach, to tak naprawdę upodobniam się do mojego mistrza i Pana. To znaczy posiadam siebie, aby dawać siebie, jak mówił święty Jan Paweł drugi. Kochana siostro, drogi bracie, jesteśmy zaproszeni do tego, żeby być jak dobry pasterz. Nie bać się tracić swojego życia, pamiętając, że Bóg, który widzi w ukryciu, widzi te wszystkie momenty, w których zajmujemy ostatnie miejsce, w których nikt nie zauważy z ludzi. Jeżeli one są robione poważnie, w skrytości, to będzie widział tylko Bóg. Pozdrawiam Was dzisiaj w tak, z takim zaproszeniem, by zrobić coś, co będzie tylko i wyłącznie y, widziane przez Pana Boga, by człowiek, któremu okażecie miłość, nie wiedział, kto mu tę miłość w jakiejś konkretnej formie czynu, słowa okazał. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.